Cześć, witam serdecznie z Belek w Turcji.
Hotelu to jest, to jest naprawdę poziom, poziom taki pięciogwiazdkowy.
No to na pewno czuć inflację tutaj w Turcji.
Jak
Lewandowski.
<laughs>
Cześć, witam Was z Belek w Turcji, dokładnie Hotel Adora. Jesteśmy tutaj od półtorej dnia tak naprawdę. czwartego kwietnia przylecieliśmy, wszystko już funkcjonuje niemalże w stu procentach, poza jakimiś małymi wyjątkami. Postaramy się przybliżyć Wam tak naprawdę sam hotel, z czego można tutaj skorzystać, ale też postaramy się gdzieś w miarę możliwości, oczywiście, bo jesteśmy z dwójką małych dzieci, pokazać jakieś niedalekie atrakcje, z których można też skorzystać w bardzo łatwy sposób. Bardzo duża powierzchnia hotelu oraz niezliczone uliczki otoczone piękną zielenią zachęcają do codziennych spacerów.
Go to another place. Even I come in with me. I talk about love. You say you have plans.
But not including and then I don't wanna go to another place. If you're not come in with me, I'll talk about love.
A po zakończonym spacerze możemy spędzić miło czas w kawiarni znajdującej się w oddzielnym budynku, gdzie poza kawą zjemy też przepyszne ciasto oraz lody.
Jeśli chodzi o taki największy, myślę, że plus, aczkolwiek tych plusów jest dużo, postaram się w większości to wszystko tu Państwu przekazać, natomiast jak będą jakieś pytania, oczywiście śmiało można się z nami kontaktować. To myślę, że cała obsługa, jedzenie w hotelu to jest, to jest naprawdę poziom, poziom taki pięciogwiazdkowy, jak, jak ten hotel rzeczywiście te pięć gwiazdek ma i, i myślę, że tutaj nie ma przypadku, bo no nie można się do niczego przyczepić, jeśli chodzi o obsługę w restauracji, jeśli chodzi o obsługę gdzieś tam w pokojach, sprzątanie pokojów, dbanie o czystość, czy przede wszystkim animacje, które każdego dnia tutaj są tak naprawdę inne, bardzo ciekawe. To myślę, że, że naprawdę poziom jest bardzo, bardzo wysoki i czuliśmy się tutaj naprawdę od pierwszego dnia bardzo, bardzo dobrze, więc myślę, że te wszystkie opinie, które gdzieś tam były o obsłudze hotelu, nie są, nie są przesadzone, o jedzeniu tak samo, ogromny wybór tak naprawdę. Jedna restauracja serwuje większość dań z grilla, bo, bo jest tutaj na zewnątrz otwarta, druga w środku. Bardzo, bardzo duży wybór śniadania, obiady, kolacje, jedzenie praktycznie dwadzieścia cztery na dobę, więc jest w czym wybierać i, i myślę, że tu każdy znajdzie coś dla siebie. Jeśli chodzi o, o alkohole czy drinki, bo, bo tu myślę, że ci pełnoletni przynajmniej też są tym tematem zainteresowani, to tak naprawdę wszystko, co jest w karcie e, drinków, a jest tego bardzo dużo, e, no jest w pakiecie tak naprawdę all inclusive czy, czy ultra all inclusive. E, są to alkohole i lokalne, i importowane. E, bardzo duży wybór alkoholi, e, drinków, więc śmiało myślę, że tutaj też nie ma się do czego przyczepić.
Nie byliśmy chyba osobiście w takim hotelu, gdzie był aż taki wybór drinków darmowych. Często te drinki już takie, powiedzmy, lepsze w cudzysłowie, były dodatkowo płatne. Natomiast tutaj każdy drink, jaki zamówiliśmy, czy to z karty, czy nawet nie z karty, bo, bo też tam sobie jakieś nasze ulubione drinki, które mamy w Polsce, zamawialiśmy, to nie było żadnego problemu, żeby barmani to przygotowali. E, więc myślę, że tutaj każdy też będzie pod tym kątem zadowolony. Jeśli chodzi o temperaturę wody, bo tego tak naprawdę najbardziej się obawialiśmy, to no jesteśmy mile tutaj zaskoczeni na pewno, bo zarówno w morzu, jak i w basenie pierwszego dnia, jak przyjechaliśmy, to termometry pokazywały tutaj dwadzieścia jeden i pół stopnia, dwadzieścia jeden przecinek siedem, e, czyli dużo cieplej tak naprawdę niż w Bałtyku, więc, więc w sezonie Bałtyku oczywiście, więc nie ma tutaj e, czego się obawiać. Co prawda przed naszym przylotem była dość wysoka temperatura, więc ta woda też, podejrzewam, troszkę mocno się nagrzała. E, natomiast można było się spokojnie kąpać zarówno w basenie, jak i w morzu. E, sama temperatura powietrza też tak naprawdę około dwudziestu sześciu, siedmiu, ośmiu stopni w cieniu, e, więc idealnie na, na takie warunki, jeśli jedziemy z dwójką dzieci.
Na terenie hotelu znajduje się też nieduże centrum handlowe z bardzo szerokim asortymentem, od produktów spożywczych przez odzież po biżuterię. Cenowo nie jest to oczywiście szczyt marzeń, natomiast w wolnej chwili można skorzystać z tego miejsca i zrobić sobie jakieś niewielkie zakupy.
Tak naprawdę ciężko szukać jakichkolwiek minusów, e, jeśli chodzi o pobyt w tym hotelu. E, przylecieliśmy czwartego kwietnia, czyli byliśmy tak naprawdę pierwszymi turystami, e, tutaj na miejscu. Przez pierwsze dwa dni rzeczywiście było czuć, e, bo, bo ilość osób, ilość turystów, e, była bardzo znikoma, więc cały praktycznie hotel dla nas, bo, bo tak naprawdę wszystko już funkcjonowało. E, bo wysłaliśmy też zapytanie do hotelu, kiedy się otwierają w tym roku, żebyśmy mieli pewność, e, że te wszystkie atrakcje, akwaparki i tak dalej, to wszystko będzie dostępne. E, bo jesteśmy tu dwójką dzieci, także zależało nam na tym, żeby, żeby to wszystko było też dostępne. E, I tak rzeczywiście było, rzeczywiście tak było, już od pierwszego dnia praktycznie wszystko otwarte, e, na sto procent, e, codzienne animacje, e, ale o tym też troszkę później powiem. Natomiast dwa, trzy dni później już, już zjechało się bardzo dużo ludzi, e, do tego stopnia, że wieczorami gdzieś tam jak się trafiło w taką godzinę szczytu, że tak powiem, no to ciężko było znaleźć nawet wolny stolik gdzieś przy, przy kolacji w restauracji, mimo że tak naprawdę dwie czy trzy nawet restauracje o tych godzinach gdzieś tam są otwarte. E, natomiast turystów bardzo, bardzo dużo. Nie wiem, co tu się dzieje w sezonie, e, gdzieś w lipcu, w sierpniu, bo podejrzewam, że nie jest to obłożenie stuprocentowe w tym momencie, e, no ale już robiło się bardzo tłoczno. Gdzieś tam w ciągu dnia tego oczywiście nie widać, bo, bo tutaj miejsc i leżakowych, i, i basenów, i, i blisko morza praktycznie, bo, bo hotel graniczy bezpośrednio z morzem. No to tego miejsca jest bardzo dużo dla turystów, żeby gdzieś tam się usiąść, skorzystać z atrakcji i tak dalej. Więc w ciągu dnia absolutnie nie widać tego, że, że tu jest tak dużo ludzi. Natomiast, e, przy kolacji, tak jak już wspomniałem, e, no było dość, to, dość mocno to, to odczuwalne, gdzieś od wtorku, środy mniej więcej, e, i było ciężko gdzieś tam nawet znaleźć, e, miejsce.
Oferta animacyjna hotelu jest na bardzo wysokim poziomie. Codziennie od godziny dziesiątej animatorzy zachęcają już do wspólnej zabawy. Poza takimi codziennymi, standardowymi atrakcjami typu darts, siatkówka, aerobiki w basenie i tak dalej, też jest taka główna jakby atrakcja w ciągu dnia na placu. Codziennie rozstawiane jest coś nowego. Kiedy my byliśmy, to, to było to malowanie na przykład samochodu. Każdy mógł sobie wziąć farbkę, pędzel, gdzieś to autko pomalować po swojemu, na własny sposób. Były też dmuchańce, bańki dla dzieci. Były też tory przeszkód poustawiane jednego dnia, więc wygląda to naprawdę bardzo fajnie i nie można powiedzieć, żeby ktoś narzekał na nudę. Natomiast to, co teraz było widać po mojej prawej stronie, to według mojej takiej subiektywnej oceny to taki mały minus, jedyny chyba tego hotelu, ale do tego za chwilę jeszcze wrócę. Na terenie hotelu znajduje się też oczywiście klub dla dzieci, który funkcjonuje codziennie w godzinach mniej więcej dziewiąta, siedemnasta, siedemnasta trzydzieści.
za który odpowiadają dwie panie animatorki. Poza samym budynkiem, gdzie jest szereg atrakcji dla dzieci, od basenu z kulkami, po różnego rodzaju gry, klocki, malowanie i tak dalej, czyli to, co najważniejsze dla dzieci. Możemy skorzystać też z placu zewnętrznego, gdzie też tak naprawdę jest wszystko, co niezbędne dla dzieci, od huśtawek po zjeżdżalnię, stół do tenisa, piaskownicę. Poza tym panie też tym dzieciom organizują codziennie czas poprzez różnego rodzaju animacje. I oczywiście w tym klubie możemy też zostawić dzieci pod opieką animatorek po wpisaniu się na listę na, na odpowiedni określony czas. Tak na szybko wracając do tego kolorowego miejsca, które jest właśnie po mojej prawej stronie, e, tak jak wspomniałem, według mojej subiektywnej oczywiście opinii jest to taki mały minus tego hotelu, bo te wszystkie atrakcje są dodatkowo płatne, czyli dmuchaniec, trampoliny, kolorowe pojazdy. Czy są to duże, czy nieduże pieniądze, to już każdy musi sobie sam odpowiedzieć na to pytanie oczywiście. Natomiast tak przybliżając ofertę, to dwadzieścia minut skakania na dmuchańcu to jest koszt dziesięć euro. Więc dużo, niedużo, tak jak wspomniałem, każdy już sobie sam musi odpowiedzieć na to pytanie. Każdy wieczór rozpoczyna się mniej więcej od godziny dwudziestej trzydzieści od mini disco, a następnie odbywa się dyskoteka też dla dorosłych, która trwa tak naprawdę do trzeciej, czwartej nad ranem. To wszystko zależy oczywiście od dyspozycji gości. Czystość w hotelu to jest na pewno temat zasługujący na uwagę, bo zarówno te części wspólne dla turystów, jak i pokoje no, sprzątane są praktycznie cały czas. Bardzo duża ilość personelu dba o tą czystość, pościele, pokoje, sprzątane wszystko codziennie. Minibary, który znajduje się w pokojach, też codziennie uzupełniane, także no jest to naprawdę na, na bardzo, bardzo wysokim poziomie.
Nie jest możliwe, aby podsumować ten hotel w dwóch, trzech zdaniach, bo, bo tak naprawdę zasługuje on na bardzo dużo e, ciepłych słów. E, dlatego jeśli mają Państwo jakieś dodatkowe pytania, zastanawiają się nad wyborem tego hotelu, czy w ogóle zastanawiają się nad wyborem hotelu w Turcji, e, to zapraszamy oczywiście do kontaktu, postaramy się na te pytania wszystkie odpowiedzieć. My w tak dużym skrócie to możemy z całego serca polecić ten hotel, szczególnie dla rodzin, które wybierają się z dziećmi, tak jak my, bo szereg atrakcji naprawdę pozwala na to, aby dzieci się nie nudziły, a, a i my jesteśmy w stanie wypocząć.